Ciao! Pokażę Ci, jak wygląda kurs Ale Kosmos. Lecimy z włoskim na A dwa od środka. Tutaj jestem na platformie kursu, jestem zalogowana. Jeżeli byłeś, byłaś na pierwszej części kursu, na pierwszym poziomie, to widzisz, że kolor się trochę zmienił. Idziemy tutaj teraz bardziej w fiolet, ale ogólnie oprawa graficzna jest bardzo, bardzo podobna. Tutaj mamy wideo powitalne, gdzie Cię witam na kursie, daję kilka wskazówek, przedstawiam kurs. Tutaj mamy moduły, które dla Ciebie przygotowałam i zawartość kursu. Tą, tę część możemy traktować jako taki spis treści, bo jeżeli gdzieś już przeskoczysz, którąś lekcję już zrobisz, to możesz zawsze do niej wrócić właśnie w taki sposób, że tylko klikamy i już jesteśmy w lekcji. Zaraz się powinniśmy tam przenieść. Tutaj jesteśmy we wprowadzeniu, jeszcze wrócę do panelu głównego wprowadzenia. Mamy tutaj taki miks i informacji bardziej praktycznych, takich narzędzi, które możesz mieć pod ręką oraz lekcji wprowadzających rozgrzewkowych. Tutaj mamy i właśnie narzędziownik i instruktaż, gdzie znajdziesz techniczne informacje, linki, podpowiedzi i tym podobne. Planowanie i metody nauki. Tutaj znajdziesz trzy nagrane webinary o motywacji, planowaniu i metodach nauki. Błędy początkujących to jest lekcja taka bonusowa z poprzedniego kursu. Pomyślałam, że fajnie by było, żeby ta lekcja tutaj się znalazła, żeby w każdym momencie każdy mógł sobie do niej wrócić i przypomnieć, jakie są typowe błędy niepoczątkujących. To są typowe błędy każdego, ale są to błędy zakresu materiału, który możemy uznać za początkujący. Zostawiam też tutaj test A jeden. Jest to test złożony z różnych ćwiczeń z pierwszego poziomu kursu. Fajnie sobie to, to zrobić i sprawdzić, czy faktycznie wszystkie informacje z poziomu A jeden zostały zapamiętane. I potem mamy pięć takich no, lekcji prawie że pełnowymiarowych. Mamy czasowniki nieregularne w czasie teraźniejszym, czyli uczymy się czegoś nowego poprzez powtórzenie czegoś, co już znamy. Mamy czasowniki, które się w odmianie w czasie teraźniejszym zamieniają, które dodają, dostają taką cząstkę isk w środku, tak jak finire. Tutaj tych czasowników będzie więcej, więc znowu nowa wiedza poprzez powtórka czegoś, co już było. Ćwiczenia na czasowniki ogólne, może sobie pokażę, jak to wygląda od środka. To jest akurat lekcja bez filmu, tylko właśnie taka ćwiczeniówka. Mamy ćwiczenie z tekstem piosenki, potem odsłuchujemy piosenkę, no i ćwiczenia właśnie i na czas teraźniejszy, i na czas przeszły.
Różne rzeczy tutaj nas czekają. Nawet jest coś na odsłuch, więc taka długa ćwiczeniówka. A tutaj mam na przykład lekcję z wymowy i akcentowania, przy czym więcej to jest akcentowania, wymowa jest tutaj bardziej w formie powtórki. Tu już mamy lekcję z filmem, jestem ja i prezentacja, jest notatka pod lekcją, ćwiczenia i tutaj mam na przykład dużo dyktant, ćwiczenia z audio, ćwiczenia na mówienie. Nawet gdyby nie zadziałało to, że ty klikasz i mówisz i komputer rozpoznaje, czy dobrze, czy źle, bo czasami to może nie działać przy niektórych przeglądarkach, jak ktoś nie ma mikrofonu albo jakieś ma, nie wiem, starsze oprogramowanie, to nie zwalnia cię od tego, żeby sobie tego na głos nie przeczytać, nie powiedzieć, nie nagrać się na dyktafon na przykład i sprawdzić, jaka jest poprawna odpowiedź, bo ja mówię, gdzie to sprawdzać, więc nie ma tutaj wymówek, trzeba ćwiczyć na głos. Kolejne ćwiczenie na akcentowanie, dyktando, tutaj znowu moje zaproszenie do nagrania się, jakieś zewnętrzne materiały, tutaj akurat z Instagrama, plus ćwiczenia, ćwiczenia i znowu ćwiczenia audio i znowu, znowu materiały zewnętrzne, tutaj akurat filmik z YouTube'a. I na końcu mamy pliki do pobrania. Zawsze jakieś pliki będą, czy to właśnie transkrypcja tego, co mówię w filmie, czy jakaś plansza, czy jakieś ćwiczenia, czy lista słówek. Różnie to będzie w zależności od em, lekcji. Może sobie wejdźmy teraz już do pierwszego modułu. Zakładaj skafander i wynocha. Tak różne tutaj są takie nazwy, e, nie do końca związane akurat z włoskim, tylko właśnie z tym światem kosmicznym, e, żeby nie było to nudne. I zobaczmy sobie przykładową lekcję, ale najpierw jeszcze powiem, e, jak te moduły są skonstruowane, bo każdy jest taki sam, jeśli chodzi o ilość kafelek, które tutaj znajdziecie i lekcji. Lekcji jest zawsze dziesięć, do tego jest ćwiczenie na odsłuch, ćwiczenie na czytanie, ćwiczenie z podcastem i test, który jest zawsze złożony z dwóch części. Zobaczmy sobie, jak wygląda przykładowa lekcja. I znowu mamy filmik, tym razem czternaście minut z prezentacją, notatka pod lekcją, ćwiczenia, dyktando, napisanie, takie różne kolorowe gierki na przesuwanie na przykład, to oczywiście można sobie powiększyć, żeby było lepiej widoczne. Dużo, dużo ćwiczeń i na przykład ćwiczenia na odsłuch, czyli ja tutaj nagrałam moją wypowiedź, opowiadam o którymś zdjęciu i Ty musisz zaznaczyć, o którym zdjęciu mówię. Takich nagrań jest tutaj więcej. I na końcu znowu pliki do pobrania. Jest też zadanie w komentarzu. No i właśnie to miejsce w komentarzach, mam nadzieję, że się już niedługo zapełni. To jest miejsce i na to zadanie pisemne, które ja poprawiam, i na zadanie pytań, na podzielenie się wątpliwościami, na jakąś, na skargi, na po prostu wrażenia, komentarze a propos lekcji, a propos kursu. Tutaj wszystko jest dozwolone. Wróćmy sobie jeszcze na przykład do lekcji na odsłuch. Tu akurat mamy z Peppą Pig, ale nie wszystkie są z filmikami Peppy. Tutaj mamy ćwiczenia przed obejrzeniem filmiku. Potem oglądamy filmik i robimy kolejne ćwiczenia. Tutaj jest akurat ich dużo. Nie zawsze tak jest, zależy od filmu, zależy od treści. Tutaj akurat sporo jest słówek i wyrażeń, które ćwiczymy i na końcu znowu zadanie w komentarzu, żeby odpowiedzieć pełnymi zdaniami po włosku na pytania. Zobaczmy sobie jeszcze podcast, jak wygląda. Tutaj akurat jest taka mała powtórka z poprzedniej lekcji, bo czasami właśnie na początku lekcji robię takie kartkóweczki z tego, co już było. Tutaj jest podcast i jest taka normalna szybkość i spowolnione tempo i ćwiczenia a propos podcastu. Ten podcast można sobie też em, ściągnąć w P D F i zaraz pokażę, jak to wygląda. Ściągamy P D F. Wygląda w ten sposób, kolorowej, ze słówkami, ćwiczenia dodatkowe, odpowiedzi. E, tutaj jak, em, najedziemy na te kolorowe słówka, to mamy już tłumaczenie przygotowane, więc pełen pakiet. I pokażę jeszcze, jak wygląda test. Na przykład pierwszy to jest taka bardziej powtórka niż test, bo możecie sobie te ćwiczenia robić wiele razy. To jest, ja w ogóle lubię zamiast mówić test, mówić powtórka. Dziś robimy powtórkę ostatniego rozdziału, a nie test. Więc tak możesz sobie o tym myśleć. Tutaj sprawdzamy, czy faktycznie wszystko jest jasne. Masz prawo zrobić coś kilka razy, wrócić się do danego tematu, nie ma sprawy. Druga część testu już jest bardziej tricky, bo tutaj mamy faktycznie test A B C i trzeba zdobyć minimalną ilość punktów, żeby móc przejść dalej do kolejnego modułu, więc jest motywacja, żeby faktycznie do tego się przyłożyć.
Może jeszcze pokażę plansze, jak wyglądają, bo w niektórych lekcjach mamy plansze, takie ściągawki, takie podsumowania. Tutaj akurat przy ubraniach to jest temat słówkowy, więc mamy listę słówek. Mamy też planszę akurat i ona jest w tym wypadku taka graficzna. Taki mamy tutaj skrót najważniejszych ubrań, powiedzmy. Ale plansze są zazwyczaj gramatyczne. Czy ja teraz znajdę jakąś planszę? Chyba w rozkazach na co dzień mamy tutaj tryb imperativo, czyli tryb rozkazujący. O proszę, powtórka z ubrań. E, tutaj powinna być plansza taka, mm, jest gramatyczna. Zobaczmy, jak ona wygląda. Tu mamy, proszę bardzo, ściągawkę z tego, jak tworzy się tryb rozkazujący na przykładach, więc można sobie coś takiego wydrukować, powiesić na ścianie albo włożyć do segregatora, co też bardzo polecam, żeby właśnie sobie stworzyć taki segregator z tymi wszystkimi, em, z tymi wszystkimi materiałami P D F z kursu, bo troszeczkę ich będzie. Na końcu modułu też jest taki zbiorczy plik z ćwiczeniami w P D F. Nie wiem, czy one są już załadowane tutaj, kiedy ja o tym, kiedy ja to pokazuję. Jeszcze nie ma, ale tutaj będzie też właśnie P D F z ćwiczeniami zbiorczymi z całego modułu, więc fajnie sobie to wydrukować i mieć w jednym miejscu. Dodatkowo w narzędziowniku będą linki do szablonów na notatki i szablonów na słówka, takie puste, żeby można sobie wydrukować i potem pisać, żeby mieć to wszystko w jednej formie spójne. Co jeszcze mogę pokazać? Może pokażę po prostu jeszcze, jakie są ogólnie tematy, czego się nauczysz w tym kursie. W pierwszym module mamy przeplatane trochę lekcje słówkowe i gramatyczne, bo zaczynamy od słówek, mamy właśnie ubrania, przymiotniki, porównania, czyli coś już gramatycznego, ale ciągle bazującego na słówkach. Mamy sytuację w sklepie, mamy potem właśnie tryb rozkazujący, znowu ćwiczenie. Oto ćwiczenie jest ciekawe, to jest taka lekcja, która bazuje nie na filmie, ale na dialogach nagranych. To są akurat dialogi nagrane przez Włochów, więc też myślę, że fajnie. Do tego mamy ćwiczenia różnej maści. I jeszcze chyba na końcu tak, różne tutaj podsumowania tych słówek, które się pojawiły w tych dialogach, więc dużo, dużo, dużo tutaj się dzieje. Wróćmy sobie jeszcze do tego spisu treści.
Są tutaj też czasowniki takie jak piacere oraz zaimki dopełnienia dalszego, więc taki trochę też grubszy temat i potem go łączymy z trybem rozkazującym, więc znowu robimy kombo z tego, co już było i z tym, co jest nowe. W drugim module jest bardziej, znacznie bardziej gramatycznie, bo mamy i tryb przypuszczający, i cząstkę cui, i czas przeszły imperfetto. Potem wracamy trochę do passato prossimo i patrzymy, co tam takiego trudniejszego się jeszcze w nim kryje. A to taki czas, który już znamy, prawda? Więc przy okazji też powtórka. Mamy tutaj też stronę bierną i na końcu jest taki, taka lekcja prawie że słówkowa, powiedzmy, bo tutaj się uczymy wprowadzać własną opinię i mówić, że się z czymś nie zgadzamy, albo że myślimy tak, myślimy inaczej i tak dalej. Trzeci moduł jest znowu przeplatany, bo mamy tutaj i gramatykę, i dużo słówek. Mamy obowiązki domowe, mamy kuchnię, e, mamy słówka z zakresu pracy, kariery, ale też mamy czas przyszły, futuro i, em, i jeszcze z gramatyki mamy czasowniki e, złożone, takie jak farcela, andarsene e, i cavarsela. A w czwartym module znowu mamy trochę nowości, ale idziemy tu już bardziej w takie dokręcanie śrubki e, i ćwiczenie trochę już tego, co było, e, rozszerzanie pewnych tematów, e, bo mamy tryb rozkazujący, ale też formalny, mamy słówka z zakresu lekarza, z zakresu części ciała, mamy znowu powrót trochę do trybu przypuszczającego, bo mamy dawanie rad. Mamy na samym końcu wejście, wprowadzenie do congiuntivo. Jeżeli jeszcze nie wiesz, co to znaczy, nic się nie martw, wszystko, wszystkiego się dowiesz. Ale jeszcze chciałam pokazać lekcje takie specjalne, bo taką specjalną lekcją jest na przykład lekcja na temat gestów, na temat typowych włoskich gestów, takich podstawowych, nie wszystkich. Czego nie powiesz, to dopokażesz, tak ją nazwałam. I mamy też lekcję, ona jest tutaj bonusowa, jest to wprowadzenie do dialektów i akcentów we włoskim, więc coś takiego też trochę na rozluźnienie, trochę ciekawszego może, trochę oderwiemy się od tego gramatyka, słówka, będzie trochę inaczej. I to chyba tyle, co chciałam pokazać. Jeżeli masz jakieś pytania a propos tutaj jeszcze tego, jak wygląda kurs, jak działa, to dawaj znać na maila, to odpiszę. Mogłabym jeszcze pokazać, no, jakie są różne ćwiczenia, ale może to było mniej więcej widać.
No zobaczmy sobie, na przykład idziemy na zakupy, co tutaj jest, mamy znowu powtórkę i tutaj na przykład mamy takie ćwiczenia na włożenie odpowiedniej, e, odpowiedniej odpowiedzi. Filmik. Jest dużo, bardzo dużo takich ćwiczeń na połączenia. E, to jest akurat typowe, że tutaj sobie przeciągamy, teraz to robię na oko, o, ale też tutaj mamy tłumaczenia zdań, czyli piszemy sobie. E, tutaj mamy znowu namówienie. I tutaj wszystkie też są na brakujące słowo, więc to akurat to samo, ale y, tutaj mamy na przykład quiz, więc trochę inaczej. E, tu mamy to znowu tłumaczenie, uzupełnianie tabelek. Em, tutaj też przeciąganie. Więc mniej więcej tak to wygląda. Ale chciałam jeszcze pokazać na przykład taką gierkę, która nie zawsze jest, ale ją lubię. E, gdzie ją znajdę? Chyba w rozkazach na co dzień coś takiego powinno być. Zobaczymy. Aha, już tutaj byłam i jej nie ma. No to w takim razie na pewno jest w lekcji o condizionale albo futuro. E, albo pierwsza, albo druga. A, piosenki. Bardzo lubię te ćwiczenia, jest ich sporo, na wpisywanie brakujących słów, e, więc możecie sobie przy okazji pośpiewać. To nie tu, może w kolejnej lekcji o condizionale. Znowu piosenka, proszę bardzo. O, jest. <laughs> To jest taka gierka, oczywiście można sobie ją powiększyć, jeżeli źle widać, gdzie musimy zbić kreta. Teraz on mi się nie... O, muszę powiększyć, żeby tutaj ta kamera nagrała. I na przykład tutaj zbijamy niepoprawne formy condizionale. Więc takie gierki trochę, nie chcę powiedzieć odmurzające, ale takie na refleks, czy właśnie na takie rozluź-, rozluźnienie się też tutaj są. I oczywiście w komentarzach też napisanie. To jest bardzo, bardzo dla mnie ważne, żebyście pisali w tych komentarzach. Więc to chyba wszystko, jak powiedziałam, jeżeli są jakieś pytania, to dawaj znać na maila. Mam nadzieję, że się zobaczymy na kursie. Ci vediamo!